Cześć kochani, no to słuchajcie, mamy koniec lutego, dzisiaj ostatni luty. Luty to dla mnie ciężki był miesiąc, trudny i postanowiłem, że ostatniego lutego co zrobimy? Odpalimy maszynkę. Przyniosłem sobie już akumulator. Oczywiście musiałem troszeczkę wody destylowanej dolać, bo w jednej celi było na minimum, więc postanowiłem, że to doleję i zaraz zobaczymy, jak maszynka odpali. Dopiero sobie właśnie podłączyłem. Niektórzy pytają, czemu akumulator noszę do domu. No bo słuchajcie, motorek długo stoi i chyba pobiłem rekord, bo zostawiłem go, musiałbym dokładnie na filmy zerknąć, ale chyba w połowie listopada, bo zaraz po połowie listopada. A słuchajcie, jutro mamy 1 marca, tak więc jeśli dobrze liczę, 3,5 miesiąca stał. Stał bardzo długo, aż jestem ciekawy, czy zapali. Wszystko mamy już podłączone. Tak się prezentuje. Jeszcze nie zdążyłem go dobrze przetrzeć z kurzu. Chociaż był przykryty, to i tak się wiadomo zawsze nakurzył. Tak więc wszystko tutaj mamy. Plus, minus, wszystko podpięte. Tutaj ten wężyk jest podpięty, też nie wiem, czy będzie widać. Będzie widać o tutaj. Wężyk jest podpięty, żeby to wszystko ładnie spływało w jakieś tam, wiadomo, jak to się mówi, nadwyżki elektrolitu, tak? Czy jak to się tam mówi. Tak więc ten wężyk wszystko profesjonalnie, tak jak powinno być, żeby tu mi nigdzie nie kapało. Teraz jest ok w celach między minimum a maksimum, wszystko jak się ruszy akumulatorem to widać. Tak więc słuchajcie, będzie pierwsze odpalenie. Jak odpalimy, trochę go poczyszczę. Tu troszeczkę wydech, jakby lekko korozja, ale to na spawie normalnie. Zaraz wszystko odczyścimy. No i słuchajcie, kluczyki już mam, raczej kluczyk. Zobaczymy, czy jest prąd. Prąd jest. Super. No i co? Standardowo ssanie. Na pełnym ssaniu weźmiemy. Kranik odkręcamy. Kranik oczywiście w dół, na normalną pozycję. Nigdy nie biorę na rezerwie. Poza tym, no słuchajcie, ja raczej do ostatka nigdy nie jeżdżę. I co ciekawe, ostatnio oczywiście i Romecik, i Piaggio. Piaggio jest jeszcze przykryty. Ale Piaggio ostatnio odpalałem, Rometa nie odpalałem ze względu na to, że nie było akumulatora. A Piaggio wiadomo, bez akumulatora to w każdej chwili można podejść. Podolewałem, powiem Wam, paliwa świeżego. Romecik dostał do pełna, równiutko pod korek świeżej benzynki. Piaggio dostał mieszankę świeżą, jeszcze tutaj mi zostało. O, tu mam tak ładnie rozpisane. Mieszanka Piaggio, żebym za każdym razem nie musiał, o jeszcze jest troszkę, żebym za każdym razem nie musiał myśleć ile. Tak więc wszystko jest ładnie, pięknie. I słuchajcie co, prąd jest. Zobaczymy, czy są jakieś światełka.
Światełka działają. Tutaj też wszystko działa. Awaryjne działają. Akumulator jest niezły, powiem Wam co ciekawego. Aha, to były długie włączone. Dobra. Powiem Wam co ciekawego, dzisiaj znalazłem na akumulatorze 2015 rocznik, czyli tak jak myślałem, to jest data produkcji motocykla, czyli akumulator jest od nowości. No i co? Mamy na luzie. Próbujemy chyba palić, tak? Uwaga. Wiadomo, będzie trzeba troszkę pokręcić, żeby paliwo, które spłynęło z gaźnika, było ok, ale to za chwilę się odezwę. No i pięknie chodzi maszynka. Pierwsze odpalenie po zimie 2021 bez problemu. Musiałem się chwilę rozłączyć, bo po prostu mi goście tam przyjechali i dlatego, tak więc już wróciłem z powrotem. No pięknie chodzi. Powiem Wam, nawet nie kopci nic, dopiero chodzi jakieś 3 minutki. A zapomniałem włączyć i nagrać, jak go odpalałem, tak więc od razu jak mi się przypomniało, to włączyłem nagrywanie. No super chodzi. To jest maszynka. A tu już odkryty Piaggio i też będzie czyszczony pięknie, żeby wyglądał. Piaggio już odpalałem ostatnio, tak jak mówiłem, a Romecik dopiero teraz akumulator włożony. No to nic, sezon 2021 rozpoczęty. Dziś raczej jeździł nie będę, bo jest mokro, ale może po niedzieli. Trzymajcie się, cześć.